Cześć moi kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Za oknem zimno, ciemno i ponuro. Strasznie chce mi się dzisiaj spać. Takie korki są na mieście, ale stwierdziłam, że przyjdę, ożywię się, pobudzę się tutaj, nagram dla was film. Dzisiaj będzie butowniczka, będą buty z H&M-u i kilka innych akcesoriów, to nie będą tylko buty. Także mam nadzieję, że miło ze mną spędzicie czas. Starałam się zamawiać takie w lepszych cenach buty, żeby to nie były jakieś strasznie drogie, bo mają też tą kolekcję luksusową, gdzie tam buty chodzą po 600. No nie o to też chodzi, żeby jakieś strasznie tutaj, żeby bardziej dostępne cenowo po prostu wam pokazać. Obejrzymy sobie jakość. Buty przyszły, widzicie, jedna paczka za mną, druga tutaj przede mną. Przyszły popakowane w folię, tutaj nie ma żadnych pudełek. Tak przyszły popakowane wszystkie buty. Także co, kochani, jak jesteście zainteresowani butami H&M, to oglądajcie dalej. Ja w ogóle pod koniec wakacji nagrałam wam takie mierzymy jesienne już właśnie, w którym był ten sweter i też wam linkuję tutaj to mierzymy. Zobaczcie sobie i te rzeczy nadal są na H&M i są fantastycznej jakości i już teraz je noszę. Także możecie sobie wrócić, bo często mnie pytacie o mierzymy H&M. No teraz się skupiamy typowo na butach. Wyciągam pierwszą parę. I macie linki do wszystkiego na dole i macie, i tam będziecie mieć ceny, ja wam cen nie podaję, bo wiecie, te ceny się zmieniają. Ja zamówiłam już chyba 10 dni temu te rzeczy, więc równie dobrze mogło się coś pozmieniać od tego czasu. Także macie na dole. Oczywiście wiecie, ja zamawiam zawsze więcej i odsyłam, żeby tutaj dla was zrobić mierzymy i żebyście wy też mogli sobie wyrobić opinię, żebym ja wam powiedziała, czy buty są wygodne, czy nie. I pierwsze buty wyglądają tak, to są takie typowe kowbojki z kwadratowym czubkiem tym razem i z przodu są przecierane. Ja wiem, że nie każdemu będą się takie buty podobać, bo to jest dosyć specyficzny styl, ale ja nie wiem, czy one są skórzane, chyba nie, ale wyglądają jak skóra. Autentycznie te buty wyglądają jak skórzane. Co tu jest? Nie, nie są skórzane, a wyglądają jak skórzane. Jak z bliska się przyglądam. Miałam kiedyś bardzo podobne skórzane kozaki ze Steve'a Maddena, przywiozłam 100 lat temu i nosiłam je wiele lat. Także te naprawdę imitują dobrze skórę. Świetnie wykonane, tutaj mają takie gumki ułatwiające zakładanie i sprzączkę. Ładny, czekoladowy kolor, także mierzymy. I mamy pierwszą parę butów i powiem wam, że są dosyć wygodne. Może nie są takie idealne, nie leżą, wiecie, jak <laughs> rękawiczka, ale są dość wygodne, dość komfortowe. Na pewno tutaj ten czubek mogę swobodnie ruszać palcami, nie są ściśnięte. Myślę, że tutaj dosyć charakterystyczny styl, trzeba by jakieś jeansy, jeansowe rzeczy założyć, bo tak, no takie dosyć są zobowiązujące te buty, jeżeli chodzi o styl, tak mi się wydaje przynajmniej. Ale jakościowo są fajne i są lekkie, wiecie, są lekkie na nogach. To muszę stwierdzić, że są lekkie i mam bardzo dużo miejsca na palce, więc mogłabym się nawet pokusić o rozmiar mniejszy jak coś. No, myślę, że całkiem przyzwoite buty. Takie botko, kozaczki. Tutaj mogę wam dać polecajkę. Dalej mam dwie pary kozaków i tutaj pierwsze z nich to są właśnie kowboje. W sensie wyglądają tak jak te, co przed chwilą wam pokazałam, takie kwadratowe. Mają tutaj taki oto łańcuch z tyłu. Tak za bardzo się tego chyba odpiąć nie da. Wydaje mi się, że jakbyśmy to odpięli, to straci tutaj całą tą konstrukcję ta sprzączka. Także buty wyglądają w sumie tak jak te poprzednie, jeżeli chodzi o formę, ale są straszliwie długie. Tutaj Nie wiem, czy tutaj też coś można zaczepić, czy to jest chyba tylko ozdobnie. Także przymierzymy je zaraz, mam nadzieję, że wejdzie mi na nogę. Zobaczymy. Tutaj nie ma ocieplenia. To jest taki materiał, taka po prostu tkanina w środku. No wyglądają zacnie, naprawdę ładnie się błyszczą. I to też nie są buty skórzane, z tego co pamiętam. No i powiem Wam, że te buty porażka, jeżeli chodzi o mnie. Tutaj lewy wszedł bez problemu, ale się jakoś tak brzydko marszczy. Nie mogę go wyżej podciągnąć. Tutaj chyba się na łydce właśnie zatrzymał, a tego nie mogę włożyć, jak widzicie, tutaj przez podbicie. A kurczę, tego podbicia też nie mam jakiegoś wysokiego. W sensie, no wiecie, noszę zawsze standardowe. Ło! I bardzo ciężko się wkłada te buty. Szkoda, bo myślałam, że będą spoko i że są takie właśnie szerokie, ale one będą na bardzo, bardzo niskie podbicie i bardzo, bardzo szczupłą łydkę. Także te odpadają, wyglądają bardzo modowo i fajnie, ale no nie dla mnie. Tutaj niestety nie dla mnie. Kolejne kozaki mają taki oto obcas. Wybaczcie za te dyndające te, ale wiadomo, że muszę je rozpiąć. Tak wyglądają te kozaki. Nie są zwężane w kostce. Jak widzicie, mają szeroką kostkę, więc nie każdy będzie lubił takie buty, ale są teraz szalenie modne. Czyli szpice, takie dosyć ostre. Takie obcasy, czyli szpilka, bardzo elegancka, ale niewysoka i właśnie prosta cholewa. Także też takie wsuwane. Też nie są ocieplane, podobnie jak te poprzednie, tylko te są w zupełnie innym stylu, więc zobaczymy, jak leżą na nodze. Jestem ich bardzo ciekawa. Tu niestety podobna sytuacja, ale tutaj na długość, słuchajcie, to 42 dla mnie jest jak 40. Tutaj wypadają naprawdę o wiele mniejsze te buty, także lewa noga weszła, bo mam mniejszą, prawa niestety nie. Buty są przepiękne, ale niestety trzeba brać rozmiar, dwa rozmiary większe, żeby leżały idealnie. Ale tak jak tutaj patrzę, no prezentują się po prostu wspaniale, więc szkoda, że nie są dobre. Gdyby były skórzane, to wiadomo, że rozciągnęłyby się jeszcze, ale nie są. Także pięknie ta noga wygląda w nich. Dalej coś z akcesoriów. Mam tutaj taką opaskę do włosów i pomyślałam pod kątem właśnie świąt, pod kątem szykowania się i ona jest po prostu prześliczna, przesłodka. To może być fajny dodatek do prezentu świątecznego czy mikołajkowego. Będzie wyglądała pięknie na głowie i będzie pomagała podczas aplikacji podkładu czy to maseczki, żeby odgarnąć trochę włosy. Tutaj jest minus taki, że to wylatuje, tak się przesuwa, ale tak poza tym wygląda przepięknie, więc będzie na głowie się prezentowała ładnie. Tak, i to jest napisane do spa, maskowania czy nakładania make-upu. Idealna opaseczka. Plusem na pewno tych butów z H&M jest to, że one są naprawdę w szerokiej rozmiarówce, czyli do rozmiaru 42. Ja sama mam rozmiar 42 z butów zimowych, normalnie noszę 41,5, wiadomo, że tutaj połówek nie ma, ale właśnie przy takich butach, gdzie noszę skarpetkę czy grubsze rajstopy, to wolę mieć większy rozmiar. Także nie życzę sobie komentarzy, że to jest wielka płetwa i jak to, wiecie, na takie rzeczy nie mamy wpływu. Ja sama mam przynajmniej 3 koleżanki, które mają dokładnie ten sam rozmiar co ja, bo dzielę się z nimi po butowniczkach, po filmach na przykład z Bornem czy z innymi markami. Dzielę się również butami i to jest w tych czasach normalne. Dziewczyny są wysokie, mają duże nogi. To, że kiedyś, wiecie, 50 lat temu przeciętnym rozmiarem stopy było 37-38, no to teraz czasy się zmieniły i nogi będą rosnąć, bo ludzie rosną w górę, więc to chyba jest logiczne. To tak tylko wiecie, bo zawsze się podmierzymy i pod butowniczkami pojawia, jak można mieć taką wielką nogę? Nie no, po prostu sobie obetnę tą stopę i będę mieć mniejszą wtedy. To jest świetny pomysł. Kolejny <laughs> but, taki zaokrąglono, kwadratowy czubek i dosyć masywny obcas. Tutaj naprawdę ten obcas jest wielgaśny, taki masywny, ciężki. Sam but również tutaj ten ciężar idzie nam do tyłu właśnie na obcas, więc jedyna moja obawa jest taka, czy to nie będzie właśnie, czy noga nie będzie leciała do tyłu. Znowu mamy te gumki, które ja uwielbiam, bo to się bardzo łatwo wkłada, ale sam but jest dosyć sztywny, więc nie wiem, czy będzie wygodny. Ciężko mi powiedzieć tak patrząc, więc co, czas go po prostu przymierzyć. Ale co chcę Wam powiedzieć, że naprawdę te buty z H&M-u widzę, że są wykonane genialnie. To wygląda jak prawdziwa skóra, jakaś designerska wręcz. Z roku na rok te buty mają coraz lepszą jakość. Ja pamiętam, jak byłam właśnie w liceum, nie, jak byłam na studiach i właśnie tam już do centrum jeździłam do H&M-u, kupowałam sobie buty, torebki. Wtedy największym rozmiarem było 40, 41 to było w ogóle, wiecie, ciężko było znaleźć. H&M-u online wtedy jeszcze nie było. I wtedy ta jakość była, wiecie, te buty nie miały tam faktury, nie miały takich fajniejszych wykończeń, były po prostu takie dosyć przeciętne jak na sieciówki i były też dosyć tanie, no bo były po 120 zł botki. Niektóre mam do dzisiaj. Co chcę Wam pokazać, że te buty zakładają się same. Bardzo wygodne, ale fajne. Niesamowicie wygodne botki. Dosłownie wsuwacie bez problemu na nogę. Rewelacja. I grubszy ten obcas, fajny do spódnicy, fajny do sukienki, ale też właśnie pod spodnie. Jestem zachwycona tutaj tą jakością, tym wykonaniem i tym materiałem. Wyglądają świetnie, bo też są węższe w kostce. I kolejna para to takie wielkie buty. Te naprawdę są duże, również wizualnie i to mi się nie do końca podoba, bo wydaje mi się, że to będzie jeszcze dodatkowo powiększać tą stopę. Zobaczymy, czy one nie są w ogóle za wielkie. I to, że mają też okrągły, taki dosyć taki obły, zaokrąglony ten przód, to też wydaje mi się, że sprawia, że wyglądają trochę jak takie kalosze, takie wsuwane. No ale wiecie, taka jest moda. Ja lubię takie buty do stylizacji w całości beżowych, czyli że mamy beżowe leginsy, na to beżowy sweter i beżową, powiedzmy, taką kamizelkę rozpinaną i to wygląda wtedy najlepiej moim zdaniem, osobistym. <laughs> Mi się tak podoba, ale oczywiście to zależy od waszego stylu, może wy nosicie takie buty do innych stylizacji, do sukienek, dajcie znać. I te buty, podobnie jak poprzednie, są fajne na długość, szerokie w palcach i wąskie w kostce. Bardzo masywne, bardzo takie <laughs> ciężkie wizualnie. No i myślę, że dosyć specyficznych stylizacji, nie na pewno nie na co dzień, nie do wszystkiego, ale jak macie jasny płaszcz, będą pięknym dopełnieniem, albo właśnie kurtka puchowa biała, to będą ekstra. Są bardzo wygodne. Te buty są wygodne. Mimo że wydawały mi się dosyć sztywne, to fajnie leżą na nodze. Przerwa na akcesoria. Słuchajcie, przerwa na akcesoria. Mam tutaj trzy akcesoria, które chcę Wam pokazać, które mnie urzekły. Pierwszy to jest taka spinka. Wygląda jak do komunii, tak, wiem o tym. Tak, wiem, że tak wygląda. Ale tak mi się podoba.
Już Wam pokazuję na włosach. Czekajcie, zdejmuję, bo mi się podoba i ją zostawiam. O, tak to działa. Mamy dwa kwiatki z dwóch stron. No i dobra, dzisiaj nie mam, słuchajcie, zbyt świeżych włosów, ale coś wymyślę tak na szybko. Wow, zaskakująco dobrze to trzyma. Tak się prezentuje. Myślę, że całkiem fajnie. Fajnie się prezentuje. Podoba mi się. Fajny gadżet. Ogromna, bardzo fajna spinka, ale coś mi się tu przekręca, muszę, czekajcie. Muszę tutaj uważać, jak ją będę zapinać, bo ona, no mimo wszystko ciężko, ciężko dobrze dopasować do fryzury, tym bardziej jak macie dużo włosów, ale dobra, będę działać. Kolejna spinka, piękna, kryształowa, Boże, jaka ładna. Tutaj też oczywiście zostawiam, więc odrywam. Nie wiem, czy to widać. Ale zakładam, że tak. Ta trzyma bardzo, bardzo mocno. No, dobrze się trzyma. I słuchajcie, torebeczka. I ta torebka jest tak śliczna. Nie wiem, czy ją zostawiam, ale zdejmę na razie osłonkę na... H&M ma w ogóle tak ładne torebki ostatnio. Naprawdę ładniejsze niż jakiekolwiek designerskie. I w lepszych cenach. Także nie ściągam metki, ale zapnę i już Wam pokazuję. Naprawdę jestem zachwycona jakością. Zobaczcie, czy to nie wygląda jak torebka od jakiegoś projektanta. Ja bym się dała oszukać. Jest śliczna. Pytanie tylko, czy wejdzie mi tutaj telefon, bo ostatnio z Bonprix znalazłam taką piękną, malutką torebkę i nie wszedł mi telefon. Więc test. Wchodzi. No, piękna. Jakby mnie podkusiło, żeby to kupić Jacquemus, czy jak ona się nazywa, to już nie muszę. Jest piękna, jest wspaniała. I do rączki taka cute. Piękna. Mogłaby mieć tylko regulowany pasek, to jest minus. Ale tak poza tym nie mam żadnych uwag. I mamy jeszcze dwie pary butów. Mamy takie oto botki tekstylne tym razem. Z takiego oto materiału, który będzie nieodpowiedni na śnieg i na deszcze. Natomiast będzie dobry na taką porę przejściową. On to nie jest ocieplany, to jest tylko ten materiał, więc jest dosyć surowy taki, ale ma bardzo zgrabną formę moim zdaniem. Ma taki piękny kształt takich, wiecie, eleganckich martensów. I tutaj też, jeżeli te są dla Was za wielkie, za ciężkie, to to może być świetne rozwiązanie. Będzie pięknie wyglądać z jeansem, ale też do sukienek w stylu boho, bo one są takie trochę, nawet jak to się zniszczy trochę, chociaż myślę, że będzie się dobrze trzymać i dobrze prać, to będzie wyglądać dobrze. Bałabym się tylko, czy ten materiał się nie zabarwi o coś, jakieś błoto na przykład, o jakąś trawę, bo mimo wszystko te błoto czy trawa <laughs> mogą barwić, a tutaj myślę, że to może mocno chłonąć barwniki, więc trzeba będzie uważać, ale pewnie do prania też będzie dosyć proste. Wiązane, sznurowane, piękne. Ok, mogę Wam powiedzieć, najwygodniejsze buty z całego zamówienia, jestem o tym przekonana, jak kapcie dosłownie. Tu zawiązałam pod samą górę, jak widzicie, z tymi złotymi elementami tutaj niżej. Są po prostu tak wygodne z tej tkaniny, cieniutkie, ale wygodne, jakbym miała kapcie na nogach. Tutaj 100% polecajka i wyglądają bardzo zgrabnie, bo są po prostu trochę węższe niż te poprzednie modele.
Ojejku, świetne są. I ostatnia para, jak jesteśmy już przy kowbojach w tym odcinku, to takie piękne kowbojki krótsze, z czubeczkiem, ale takim trochę ściętym na końcu, takim, no tak, takie wiecie, takie inne. Wyglądają elegancko. Tutaj mają piękną sprzączkę. I zobaczmy, jak te buty będą wyglądały na nodze. Tutaj oczywiście ścięty jest ten obcas. Także tak na pierwszy rzut oka mi się bardzo podobają, ale zobaczymy, czy będą wygodne. I tutaj powiem Wam, że mimo zwężających się czubków są bardzo wygodne i wyglądają bardzo stylowo. Tutaj nie ma oczywiście wcięcia w kostce, bo wiadomo, że jest taki krój butów jak kapcie, naprawdę. I to, że tutaj mamy ten czubek z przodu, wcale nie przeszkadza, bo tam jakoś ładnie się ta stopa układa. Może jest trochę wydłużona, ale też nie jest to jakoś takie straszne. Buty wyglądają świetnie, więc mogę Wam polecić jako taką tańszą opcję dla jakichś firmowych właśnie kowbojek. Właśnie te kowbojki z H&M. Świetnie się prezentują. Bardzo mi się podobają. Kochani, to tyle w tej butowniczce. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, poproszę o kciuki do góry. Dajcie znać, jaki sklep wziąć pod lupę następnym razem, żebym Wam zrobiła przegląd butów, butowniczkę właśnie z innego sklepu. Tu wybrałam te, bo wydaje mi się, że są dosyć ciekawe, są ładne kroje, ładne wzornictwo i no i właśnie, nie potrzebuję tyle butów, ale gdybym miała sobie kupić, to na pewno bym sobie na H&M zajrzała. Dajcie znać, które zostawić, jeżeli mam jakieś zostawić, Waszym zdaniem. I co, widzimy się w kolejnym odcinku. Liczę na Wasze subskrypcje i opinie w komentarzach. Do zobaczenia. Pa, pa.